Cześć, witam Cię serdecznie, tutaj Izabela z Iziartwear. Ja na co dzień jestem mamą, mamą trójki dzieci i mama się spisała i stworzyłam naprawdę coś fajnego, coś co sama już sobie dawno chciałam zakupić, ale nie spotkałam nic takiego godnego uwagi. To jest notatnik i tu jest Złote myśli naszych skarbów. To jest notatnik stworzony właśnie, który spisała mama. Tutaj jest spisała mama, mama się spisała. To jest notatnik, w którym możecie notować złote myśli waszych dzieci. Tutaj można też dodać spersonalizowany grawer, czyli na przykład złote myśli naszych skarbów. Ja bym napisała Kasi, Blanki i Piotrusia. Ku pokrzepieniu serc i rodziny dalszych pokoleń. To jest taka rzecz, którą stworzyłam w Krakowie, bo zawsze chciałam spisywać te po prostu złote myśli moich dzieci. Ja mam córeczkę Kasię, którą ostatnio odbierałam z przedszkola <laughs> i Kasia była dosyć niegrzeczna, więc mówię do niej: Kasiu, mama by sobie życzyła, żebyś ty była troszkę grzeczniejsza. A ona mi na to, no to musisz poczekać na pierwszą gwiazdkę. <laughs> No i właśnie takie złote myśli chciałam tutaj notować i jest masę, prawda? Moja mama mi opowiadała, jak jej mama też jej opowiadała, co ona wyrabiała. I myślę, że ten notatnik będzie fajną sprawą, jeśli chodzi o prezent dla mamy i nie tylko, bo ja mam pomysł na więcej tych notatników. On jest wykonany z naturalnego drewna, jest naturalny, ma dwie okładki, jest w kratkę, ale możecie też sobie zamówić gładki, prawda? Tych notatników będę miała dużo i myślę, że coś takiego fajnego to jest to, że ja na pewno będę zabierać ten notatnik, to będzie taki bestseller każdego rodzinnego spotkania i czytać, bo pamięć jest zawodna, telefon może też być zawodny, bo w telefonie sobie spisywałam właśnie tego typu sentencje moich dzieci, myśli tak naprawdę. W tym notatniku nie tylko mogą być zawarte jakieś po prostu <laughs> ich złote myśli, <laughs> bo jak wiemy, dzieci naprawdę są niesamowite w wymyślaniu po prostu tak trafnych ripost i no naprawdę to jest warte zanotowania i jako mama trójki, tak jak powtarzam, no cieszę się, że udało mi się stworzyć prezent, który sama sobie bym podarowała na prezent. <laughs> Prezent, prezent. I myślę, że Wam się też spodoba. On będzie do kupienia na mojej stronie w promocyjnej cenie. Teraz będzie przedsprzedaż, także jeżeli chcesz wesprzeć moją firmę i kupić sobie taki notatnik na lata, który będzie na pewno miłym wspomnieniem, I który będzie taką książką, którą stworzymy razem, tak naprawdę taką rodzinną Biblią, <laughs> że tak powiem, dobrego humoru, bo te sentencje są naprawdę, jak ja sobie je przypominam i nieraz z mężem się śmiejemy, na kanapie siadamy przy kawie i sobie myślimy, co ta Kaśka, co ta Blanka powiedziała, co ten Piotrek <laughs> powiedział i znowu wymyślił. Wiecie, z dziećmi to jest wieczna komedia, także bardzo Was zachęcam do zakupu. Oczywiście wspieracie moją markę, tak? I ja te wszystkie rzeczy staram się tworzyć z uśmiechem, radością twórczą i to zawsze będę powtarzać. I stworzyć coś, co nie tylko będzie prezentem na lato, ale na lata i to przede wszystkim będzie niosło ze sobą takie przesłanie, taką treść, która jest warta zapamiętania i wiecie, po prostu myślę, że to jest coś fajnego. Dajcie mi znać w komentarzach, oczywiście zapraszam do subskrypcji, bo będę miała też bardzo dużo nowości. Teraz ruszam z kopyta, że tak <laughs> powiem, w mojej pracowni się dzieje i się działo, więc oczywiście zapraszam do zakupu. Zakupem wspierasz marzenie, za co ogromnie Ci dziękuję. Dziękuję, że jesteś. Pozdrawiam Was serdecznie i słonecznie, Izabela.